No witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, pozdrawiam. E, dzięki za subskrybowanie kanału. E, dzięki, że wchodzicie, komentujecie, chociaż poprosiłbym więcej komentarzy, więcej dyskusji mm, na moim kanale, związanych oczywiście z akwarystyką, nie z jakimiś tam e, głupotami. A teraz tak, no Super Red Manacapuru podeszły właśnie do tarła. Wczoraj obserwowałem ryby i tak mi się wydawało, że <laughs> mnie tak jakby nie widziały, jak mają się za to zabrać. E, ale one szukały miejsca, jest to ich pierwsze prawdopodobnie tarło, bo raczej jakby było u mnie tutaj te tarło, to bym widział, no raczej bym nie, nie, nie przeoczył takiego czegoś, albo może by złożyły, zjadły mnie, nie było tam kilka godzin, to okej, to może już coś było. Ale tak mi się wydaje, że to jest ich pierwsze tarło i no ryby dwa miesiące temu były kupione i też mi się tak wydawało, że ich wiek jest trochę większy, tak, że tak gdzieś mniej więcej określałem na sześć siedem miesięcy, tak gabarytowo, chociaż nigdy tych ryb nie miałem, nie wiem jak naprawdę one, no nie widziałem tak naprawdę rodziców tych ryb. Szaleją, szaleją tutaj na bocznej ścianie. Eee, aha. Ale samiec pilnuje. Samiec pilnuje z tamtej strony. Lata po tym całym akwarium. O, no samiczka teraz tutaj widać, że jest przy stożku. Samiec tam z tyłu. No. Także wiek ich tak określałem na mniej więcej na sześć siedem miesięcy. Może i nawet były starsze. No i się doczekałem już e, ikry. I teraz zobaczymy, jak tutaj sobie poradzą. Ja nie będę nic odławiał, nic nie będę, chciałbym, żeby się zajęły e, młodziakami. Ja jedynie tylko im pomogę e, za kilka dni. E, odpalę artemię. Także będzie, będą e, maluchy e, dokarmiane. A ja sobie będę obserwował, co one tutaj e, wyprawiają. I też nie chcę ich tutaj stresować, bo mm, wiadomo, że chociaż widzę, że nie reagują, widzą mnie. Samiec trochę podpłynął dzisiaj tutaj do szyby i widział mnie, to chyba dawał mi do zrozumienia, że nie chce mnie tutaj, ale sobie siedzę spokojnie. Widzę, że ryby są spokojne dosyć.
E, także no super. Super, to zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, pokażę Wam może jeszcze e, dzisiaj e, moje akwarium, sto pięćdziesiąt litrów czarnej wody. No może tam przejdziemy do niego. Nie mam co tutaj pokazywać. Także no, tutaj trochę nianiaków. A, ampy. Jedzą już wszystko. Apetyt macie. Uuu, zobaczcie. Dobrze, dobrze. One dzisiaj dostały jedzenie. Dwa razy już. No ale zaraz im damy, będziemy nakarmimy ryby. Także młodziaki rosną w komplecie. E, super, super ryby przyszły z Kalifornii. E, no widać, że elegancko było wszystko, wysyłka, wszystko było elegancko zrobione, bo no firma, która się zajmuje tym, mm, które tam hodują ryby i rozmnażają, na rynku jest pięćdziesiąt lat. Wizytówkę właśnie mi zostawili, także super sprawnie wszystko poszło. E, także jestem bardzo zadowolony i zobaczymy, jeśli coś będą mieli, e, coś z nowych jakichś gatunków, także będziemy powolutku wciągać następne. Także przy okazji trzeba będzie się rozbudowywać. E, tam coś bulgocze. <laughs> Tam coś sobie bulgocze, co tutaj się dzieje? E, tutaj też e, ta tutaj dzisiaj samiczka, jak widać, może ostro złapie. Złapie. O! Jest właśnie po tarle, ale jest to pierwsze tarło, bo tu jest ten dorosły samiec i młoda samica, bo tak jak mówiłem wcześniej, musiałem e, usunąć jedną z samic, bo ona była chora, nie podchodziła do tarła. Ja tam trochę za późno właśnie, tak jak mówiłem, zacząłem tam e, leczyć, później ją przeniosłem do osobnego zbiornika. No i co? No i, no i nie ma tam tej już samicy, no. No, czasem tak bywa. E, dobra, tutaj czarne wody. Czarne moje wody już e, funkcjonują. E, tutaj widzimy sobie zbrojnik siedzi. trzysta trzydzieści trzy, nianiak śmiga. Tutaj są dwa nianiaki wpuszczone.
A tam też jest jeden mieniaczek. To były takie startery, które były wpuszczone po trzech tygodniach od założenia tego akwarium. Także jakie jest wasze zdanie, jak ktoś dotrwał w ogóle do tego momentu, jakie jest wasze zdanie z restartami, półrestartami, no i w ogóle z odpaleniem nowego akwarium? E, po jakim czasie wpuszczać ryby? Bo ostatnio słyszałem, że po trzech dniach, jeśli się da bakterie i coś tam wody się wleje starej przy nowym podłożu, nowym kuble, po trzech dniach ryby się wpuszcza. No, bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe to jest dla mnie. Gdzie tutaj... E... No a jeszcze ciekawsze jest to, że e, jeśli się na przykład nie <laughs> a w ogóle nie robi testów wody, co nie, i się wpuszcza ryby, to to jest dla mnie to, to już jest naprawdę e, fenomen. Żeby wpuszczać ryby po trzech dniach. Heh. Dobra. No dobra. No pewnie ryba możesz sobie wpuścić, będzie żyła, ale jak długo? Będzie cykl azotowy <laughs> dowali tak rybie, że ryba, no oczywiście jedna padnie, druga będzie żyła, ale z czym będzie żyła? Będzie już żyła z, z takim czymś, że będzie osłabiona, będzie podtruta, podatna będzie bardzo szybko na jakieś choroby. No i za długo ta rybka nam nie popływa, tak? No ale niech sobie robi każdy jak chce. I tutaj, tutaj trzy tygodnie te akwarium chodziło, gdzie siedemdziesiąt osiemdziesiąt litrów starej było wody. Podłoże było na wpół, że tak powiem, stare i nowe. Stare z tego względu, że tylko połówka była podłoża wyczyszczona pod kranem, a druga połówka była tylko przepłukana w wodzie z, z, ze starego akwarium, gdzie była bakteria, jak robiłem właśnie tutaj ten restart. I czyli pół na pół podłoże było, że dolna warstwa ta brudna jest na dole, a czyste było przykryte na górze. No fakt faktem, ja tutaj też nie chciałem ryb wpuszczać, bo hmm, z tego względu, że tu korzenie, tak jak się mówi, że no nie wolno korzeni dawać ze świeżych, takich świeżych. Te, te korzenie może były półtora miesiąca a, leżały na dworze, bo je wykopywałem, bo tutaj miałem takie drzewka i musiałem je usunąć.
A że te korzenie mi się podobały, to sobie je tutaj wrzuciłem. I teraz tak, jedni mówią pół roku, drudzy mówią rok, okorować, otegować. Kora. No, sorry. Mogłem wyczyścić. No dobra, kora, e, no w ogóle to <laughs> drzewo nie było namoczone. Jedynie co z tym drzewem zrobiłem, to e, nie było nawet gotowane, było tylko sparzonym zlane. E, i no i wyczyszczone, wiadomo, było, wziąłem na dworze, wyczyściłem je z ziemi i z, trochę ziemi było w tych korzeniach, także je po prostu umyłem pod, no nawet nie pod ciśnieniem, tylko z, z szlaufem, z pistoletem, także tam trochę tam jakiegoś ciśnienia było, także to, co udało mi się, to wszystko doczyściłem, później jeszcze trochę pod kranem. No i co? I korzenie lądują tutaj. Fakt faktem, że ja nie wpuszczałem przez trzy tygodnie ryb, ze względu na to, że była bardzo brązowa woda. No to jakbym wpuścił te ryby, no to wiadomo, żebym je zabił, bo drzewo na pewno puszcza jakieś toksyny. W takiej ilości, jak było tutaj tego drzewa jest, no to na pewno by coś się stało z rybami. Dlatego ryby e, tutaj, znaczy ryby, no nie wpuszczałem, tylko robiłem podmiany, a podmiany były robione, e, że to, co spuszczałem na przykład z czterdzieści litrów, to z tego baniaka trafiało tutaj i z trzysta pięćdziesiątki tak samo. Tak, żeby cały czas była po prostu ta woda, żeby tutaj nie wypuki, nie, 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 nie dawać świeżej, ale lać jeszcze z bakterią starą wodę. No i po trzech tygodniach wpuściłem te właśnie nianiaki, no i nianiaki śmigały, także po pięciu dniach, czy tam po czterech wylądowały zbrojniki, kirysy. Kirysy, a one tu, a kirysy to na sto procent siedzą tutaj, bo one tutaj, o właśnie, przesiadują sobie. Kirysy Wotroj, cała wataha. No, także tak to wygląda. No, i tak wyglądają moje takie czarne wody. Sorry, odbija tutaj wszędzie, to nie, nie widać dobrze, bo teraz wam pokażę coś jeszcze. Tak to wygląda. To tutaj już też zostało tylko kilka nianiaczków. Tutaj są fajne nianiaki. Tu są takie gwiazdki odłożone, które zobaczymy, co się będzie z nimi e, działo. Tam ktoś mi ostatnio powiedział, że bardzo sterylnie. Nie jest tak sterylnie. No, no teraz będę robił podmianę, bo z jedzenia i z tego, no ale staram się. No tam wiadomo, glon jakiś wyskoczył od tego światła, co tam z boku świeci. A i mnie to nie interesuje, zobaczcie.
Ryby gdzieś mają około trzech miesięcy i dwóch tygodni. Nice, ten jest piękny. Ten jest piękny. Uciekaj mi, uciekaj, uciekaj. Super. Piękna sztuka. No i tutaj zostało, no tam myślę, że jest samiczka. To myślę, że będzie samiec, ale zobaczymy. No już nie będę taki, że będę określał skalara po trzech i pół miesiąca mm, płeć, chociaż wydaje mi się, że mogę już to robić. Jeśli się ogląda całe stado, jak się wychowuje, no to wtedy sobie można mm, mniej więcej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt można trafić, tak mi się wydaje. Tutaj mój bałagan <laughs> akwarystyczny, a tutaj co jest? A tutaj co? Update'cik. Pokażę wam. Tutaj doszło to ze względu na to, że tutaj trafi jeszcze skrzydłokwiat. Może takie trawy trafią, zobaczymy jeszcze. Tutaj będę musiał sobie to wszystko zainstalować. Dlatego tyle jest, bo będzie tutaj dosyć dużo odnóg już się robi i będzie wszystko puszczone po, no, na tych wszystkich patykach. Także tutaj też już coś zaczyna rosnąć. Tutaj, no, jakoś to wygląda. O! Walisneria. Walisneria, słuchajcie, zobaczcie, jaka jest długa. Wystaje mi, akwarium jest sto dwadzieścia. Długie. No to już wystaje z akwarium. Plus tutaj. No to za niedługo chyba dorośnie do, no już chyba nie urośnie, bo to jak <laughs> jest e, kwiatki rosną, to już chyba jest koniec jej długości. Także tutaj jest bardzo, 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 bardzo długa. Co tutaj? Ryby, no tutaj ryby, ryby, ryby. O, pokażę wam e, moją, moje nowe nabytki. E, dzikusy, lasery, orange. A tutaj mi się dobrała parka e, młodziaków takich e, roczniaków. A właśnie tamten, co jest, bardzo ładny jest. Właśnie. No i to no, niech sobie już tak śmigają. <laughs> Coś może z tego będzie za niedługo. Mm, co tutaj jeszcze trafiło? No mówię, to statką orange laserów. A, zobaczcie. Taka ta. Co to jest? Co to jest?
Dlatego tak jest, bo nie chciało tonąć. No to są jakieś łupiny takie, które tam gdzieś tam występują niby w Ameryce Południowej. Tam tak samo różne takie rzeczy są podrzucane. Nie tylko szyszki olchy i katapang, bo nie ten region, ale tu już występują takie rzeczy właśnie w tamtych regionach i będę się zaopatrywał już w takie rzeczy. Są to jakieś tam owoce różne, które rosną sobie tam na drzewach. Jakieś różne takie jakieś pestki, nie pestki, takie jak u nas orzechy, właśnie coś takiego, skorupy takie. No fajne, fajne, fajnie to wygląda. Także oręże sobie śmigają, wybarwione, na początku trochę bla-, bladziutkie były, ale widzę, że już nabrały rumieńców. O, widzimy, śmiga. Bardzo ładne kirysy. No, także tak to wygląda. No. O. Zobaczymy, co tam wyjdzie w kotniku. Zobaczymy, co tam wyjdzie w drugim kotniku. No, także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. I zapraszam do komentowania. Pozdro.